Cześć moi drodzy, witam Was w następnym wideo na moim kanale i dzisiaj porozmawiamy sobie o RektDropie, czyli po prostu airdropie od Evmos. No i właśnie jesteśmy na stronie evmos.gotrek.com, Mission Control zakładka, no i mamy do tego jeszcze tutaj drugą stronę evmos.disperse.network. Obie strony oczywiście znajdziecie w opisie tego wideo. Ale moi drodzy, zanim przejdziemy do odcinka, no to oczywiście takie delikatne intro. Zakładam oczywiście, że macie już zainstalowany portfel Keplr, że macie już konto na Binance. Jeśli natomiast nie macie tego, no to przechodzicie do mojego YouTube'a i tutaj jest film $1000 za darmo, airdropy na sieci Cosmos, instrukcja krok po kroku właśnie na portfelu Keplr. Więc moi drodzy, przechodzicie właśnie do tego wideo, tam ściągacie portfel Keplr według instrukcji i robicie oczywiście wszystko, co tam jest powiedziane krok po kroku. No i oczywiście drugie wideo, które Wam tutaj będzie niezbędne, jest to wideo o Binance i tutaj macie, jak założyć konto na giełdzie Binance. No i zakładacie konto na giełdzie Binance, kupujecie ATOM'a, zakładacie sobie portfel Keplr, wysyłacie ATOM'a właśnie na portfel Keplr, no i później w zależności od tego, czy chcecie mieć tylko na stakingu ATOM'a, czy chcecie mieć OSMO, czy też inne kryptowaluty, no to właśnie je też tutaj kupujecie na portfelu Keplr, no i wtedy będziecie przynależeć do następnych airdropów, zakwalifikujecie się po prostu na airdropy. Oczywiście w zależności od wymagań tych airdropów, no bo są takie, gdzie wymagają od Was staking 5 OSMO, 10 OSMO albo stakingu 10 ATOM'a, a są takie, które wymagają więcej lub mniej, bądź nie mają żadnych wymagań. Są też takie, które dają nam w zależności od posiadanych po prostu kryptowalut na tym portfelu. No ale moi drodzy, lecimy już bezpośrednio do odcinka. Zakładam, że macie już staking ATOM'a oraz innych kryptowalut na portfelu Keplr, więc lecimy tutaj do tej strony gotrek.com. Klikamy sobie tutaj Connect Wallet, no i właśnie teraz łączymy się z naszym portfelem Keplr. Ja już jestem właśnie połączony. No i zobaczcie, tutaj mamy Total Tokens Claimable i jest 519, czyli tyle mi się naliczyło właśnie z sieci tutaj Cosmos, stakingów i puli płynności. Później sobie sprawdzę jeszcze na Ethereum, ponieważ za Ethereum też możemy coś dostać, więc sobie połączę jeszcze tutaj MetaMaska i sprawdzę, czy na sieci Ethereum też coś mi tutaj się przynależy. Dobra, skoro wiemy, że należy już się nam ten airdrop, no to co teraz należy zrobić, żeby faktycznie go tutaj otrzymać w jakiś magiczny sposób? No właśnie, moi drodzy, jest jeden sposób, jest to IBC Transfer i za chwilę Wam go tutaj krok po kroku opiszę. I do tego celu będzie nam potrzebna jeszcze jedna strona, jest to Mintscan i na Mintscanie wybieramy sobie tutaj właśnie Evmos, tutaj klikamy sobie w IBC Relayers i wchodzimy tutaj w Osmosis. No i tutaj mamy, jaki kanał jest używany, jest to Channel 204 i za chwilę Wam powiem, do czego nam to będzie, moi drodzy.
potrzebne. W tej chwili wchodzimy sobie na portfel Keplr, wchodzimy sobie na sieć Osmosis, no i niestety, czy też stety, musisz mieć tu jakieś drobne, ale no wystarczy Ci dosłownie kilka centów na to, co dzisiaj teraz będziemy tutaj robić. No i pierwsza rzecz to są te trzy kreski takie z lewej strony tutaj na portfelu Keplr. Klikamy sobie w Settings i włączamy tutaj Show Advanced IBC Transfer. Ja mam już to teraz włączone, Wy macie domyślnie to wyłączone, więc sobie tutaj klikacie, aby to włączyć. No i w tej chwili ku waszemu tutaj zdziwieniu pokazał się nowy przycisk, nowa funkcjonalność na dole IBC Transfer, Send Token over IBC. No i mamy tą opcję dostępną. No ale zanim ją klikniemy, przechodzimy na sieć tutaj Evmos Beta, którą znajdziemy na dole. Jest Beta Support, jest Evmos Beta. No i klikamy sobie na adres, ten pierwszy tutaj zaczynający się od Evmos, nie ten drugi, który jest adresem Ethereum. Czyli kopiujemy sobie w Evmos właśnie Beta. Przechodzimy z powrotem tutaj do Osmosis teraz. I właśnie idziemy sobie na ten IBC Transfer, także klikamy sobie tutaj Transfer, tutaj Destination Chain, no i tutaj właśnie jest to, do czego nam jest potrzebny tutaj Mintscan. Klikamy sobie Select Chain, New IBC Transfer Channel, no i klikamy sobie Destination Chain, tutaj szukamy sobie właśnie Evmos, Evmos Beta jest i klikamy sobie Channel ID, no i tutaj musimy napisać Channel 204. No i klikamy sobie tutaj Save. Sprawdźmy tylko, czy poprawnie się przepisało. Channel 204 jest ok. No to klikamy sobie tutaj Save. No i tutaj w momencie, kiedy mamy już tutaj dodany, no to klikamy sobie jeszcze raz na Select Chain i wybieramy właśnie ten, który przed chwilą dodaliśmy. Tutaj w Recipient dodajemy sobie adres Evmos Beta, który przed chwilą skopiowaliśmy, także klikamy i mamy teraz przycisk Next. No i oczywiście tutaj mamy teraz wybór, ile chcemy wysłać. No to niech będzie to 0,001 i klikamy sobie Submit, tak żeby tylko po prostu ta transakcja nam tutaj przeszła. No i co jest fajne, jak już wspominałem w poprzednim wideo, nie płacimy nic za wysyłkę po sieci Osmo, także to jest o tyle tutaj fajne. No i klikamy sobie Approve. Dobra, także moi drodzy, my teraz czekamy tylko na potwierdzenie transakcji. Jest congratulations, czyli transakcja przeszła, więc teraz przechodzimy sobie na Evmos Staking i za chwilę tutaj na naszym dashboardzie powinny się tutaj pojawić pierwsze coiny. No zobaczmy sobie na właśnie Evmos Beta, czy one się już pojawiły, czy jeszcze trzeba troszkę czekać. Przejdźmy sobie na Keplr. No i jak widzimy jest, mamy 129,81 Evmos, moi drodzy, i to jest 25% całego airdropu, który mi tutaj akurat przypada. Także jak sobie zjedziemy tutaj na dół, to widać tokens i jest tutaj 0,001 OSMO, które ja tutaj wysłałem. Także ja sobie przejdę jeszcze raz na Evmos Disperse Network i sobie odświeżę po prostu tą stronę. Tak, pojawiło się, weszło w końcu właśnie na saldo, czyli mam na Your Balance, mam 129 Evmos. Także moi drodzy, druga sprawa, przechodzimy teraz do zakładki Stake. No i oczywiście wybieramy sobie tutaj walidatora, u którego chcemy stakeować nasze tokeny Evmos. Zobaczmy, kogo by tutaj wybrać. Niech będzie po prostu Friends i Binary Holdings, które dały nam tutaj też jeden z airdropów. Także klikamy sobie Friends, klikamy sobie tutaj Stake, wybieramy sobie tutaj ilość, niech będzie tutaj 60, klikamy sobie Next i klikamy Send. No i oczywiście potwierdzenie 0,0003 Evmos zapłacimy za tutaj prowizję. Dobra, klikamy Approve i za chwilę ta transakcja powinna nam tutaj przejść. Jest, successfully staking. Dobra, zastejkujemy jeszcze drugiego validatora. Klikniemy na Binary Holdings, klikamy Stake i zastejkujemy również 60, które wcześniej dostaliśmy. No jak widzicie, już available to stake mam już 199, ponieważ właśnie za zastejkowanie dostałem następną część 25% tego airdropa. Dobra, zastejkujemy sobie te 60, później jeszcze zastejkujemy na jakimś trzecim walidatorze. Także klikamy Approve. No i w momencie, kiedy macie już odebrane właśnie 50% airdropa, przechodzimy do następnej zakładki Governance, aby odebrać pozostałą trzecią część, czyli łącznie będzie 75% całości tego airdropa. No i klikamy sobie airdrop Claim Mission. No i tutaj jest głosowanie, czyli klikamy po prostu vote, klikamy yes, klikamy next, send. No i tutaj opłata, klikamy sobie approve. No i w tej chwili, moi drodzy, zaraz dostaniemy 75% airdropa Evmos na nasz portfel. Mamy successful vote, więc sprawdźmy, jak to wygląda w dashboardzie. Mamy 389 Evmos na portfelu plus 120 w stakingu, także mamy 75% tutaj całości naszego airdropa. No zostaje jeszcze tylko 25% tutaj do odebrania, no które tutaj będziemy oczekiwać właśnie na stronie missioncontrol.gotrek.com. No niestety nie da się jeszcze tego odebrać jednym prostym przyciskiem, czyli po prostu claim your rektdrop coming soon. Niestety jeszcze nie jest to możliwe, no ale tak jak widzicie, tym prostym, łatwym, szybkim sposobem, który Wam dzisiaj pokazałem na tym wideo, można odebrać 75% airdropa. Także moi drodzy, to wszystko w dzisiejszym wideo. Pamiętajcie, że jeśli nie macie jeszcze tutaj podstaw do tego, żeby ubiegać się o airdropa, no to podstawa konto na Binance, tam kupujecie właśnie ATOM'a, tego ATOM'a wysyłacie na portfel Keplr, który tutaj założycie z instrukcji na moim kanale i dopiero rozdzielacie swojego ATOM'a na inne coiny, no i to już kwalifikuje Was do tego, żeby ubiegać się o jakiekolwiek airdropy. Także moi drodzy, to wszystko już w dzisiejszym wideo. Pamiętajcie o łapce w górę, o komentarzu pod tym odcinkiem oraz subskrypcji i dzwoneczku. Także to wszystko, do zobaczenia w następnych materiałach. Na razie.